Na ekranie macie teraz spis wszystkich zagadnień, które poruszę w tym filmie. Jeżeli jesteście zainteresowani jednym konkretnym, bądź też paroma wybranymi, yy, udajcie się do wyświetlonych minut. Ja jednak zachęcam do obejrzenia całości. Gdy jesteś jeszcze w Minecrafcie, pamiętaj, aby gdzieś na początku mapy yy, umieścić informację, po pierwsze, kto jest autorem, yy, po drugie, na jakim mam grać trybie gry, a po trzecie, co to jest za mapa, co mam na niej robić. Chciałbym uniknąć takiej sytuacji, że wchodzę na, ma- na mapę i biegam przez dwadzieścia minut, nie wiedząc kompletnie, co mam na tej mapie zrobić. Oczywiście możesz umieścić również wszelkie inne informacje, na jakie masz ochotę. Kolejną istotną sprawą jest dokonanie prostej konfiguracji. Po pierwsze, ustawienie domyślnego trybu gry, czyli takiego, yy, na jakim gracz ma się yy, pojawić i na jakim ma grać. Można to zrobić z użyciem komendy Default Game Mode, na przykład Survival bądź też Adventure. Yy, macie tutaj teraz na ekranie listę wszystkich trybów gry wraz z ich numerami. Ważne jest również ustawienie, w którym miejscu mam się pojawić z użyciem komendy setWorldSpawn. Miejsce spawnu ustawi się dokładnie tam, gdzie w danym momencie stoicie. Kolejną sprawą jest nazewnictwo mapy. Aby sprawdzić, jak nasz świat się y, nazywa, wystarczy po prostu wejść w listę światów, tak? Y, I ten szary y, napis pod spodem to właśnie y, początkowa, pierwotna nazwa naszego świata, która za chwilę nam się przyda. Aby dostać się do folderu z naszymi minecraftowymi światami, wystarczy użyć skrótu klawiszowego Windows plus R. Wtedy pojawi nam się okno uruchamianie. Wpisujemy tam y, procent appdata procent, a następnie klikamy OK. Następnie wchodzimy w folder kropka minecraft, a w tym folderze y, wchodzimy w folder saves. W folderze saves szukamy y, nazwy naszego świata, tej właśnie pierwotnej nazwy, którą to przed chwilą Wam pokazałem. Jeżeli co jakiś czas robimy sobie kopie zapasowe, to musimy uważać, aby nie wysłać przypadkowo y, jednej z kopii zapasowych zamiast ukończonego świata. Przenieśmy sobie teraz nasz skończony świat do dowolnego y, folderu. Bardzo bym prosił, abyś w nazwie swojego świata umieścił swój nick. Jest to bardzo ważne y, podczas y, gdy segreguję sobie mapy, bo już kilka razy się zdarzyło, że się kompletnie pogubiłem i nie wiedziałem, która mapa jest od kogo. Warto również dodać, do jakiej wersji przystosowana jest mapa. Aby zmienić nazwę folderu, wystarczy kliknąć na niego prawym przyciskiem myszy, a następnie zmień nazwę.
Przejdźmy teraz do jednej z ważniejszych czynności, czyli do p- zapakowania naszego świata. Na folder y, z odpowiednią nazwą klikamy prawym przyciskiem myszy, a następnie dodaj do archiwum. Następnie otwiera nam się okno, w którym możemy wybrać, do jakiego folderu zapakuje nam się mapa oraz jaki tytuł będzie miała ta właśnie paczuszka. Jeżeli nic nie będziemy zmieniali w ustawieniach, to po prostu y, plik kropka rar będzie miał taką samą nazwę jak folder będący naszym światem. Teraz klikamy na przycisk OK. Obok naszego świata pojawi się odpowiedni plik. Przejdźmy teraz do końca, czyli do wysłania mapy do mnie. Zaloguj się więc teraz na swoją skrzynkę pocztową. Jeżeli masz konto na YouTubie, to również masz swój e-mail. Wystarczy, że będąc w wyszukiwarce Google klikniesz na napis Gmail bądź też na dziewięć kwadracików, czyli aplikację, oraz stąd wejdziesz w Gmail. Gdy skrzynka pocztowa już Ci się załaduje, kliknij na przycisk Utwórz. Jeżeli używasz maila innego niż Gmail, może to wyglądać nieco inaczej, jednak myślę, że to ogarniesz. W tym momencie otwiera Ci się okno pisania maila. W rubryce do wpisujesz jeden z moich maili. Może to być zarówno e-mail kontakt małpa a myślnik dziesięć kropka p l, jak i e-mail fanartowy fanart małpa a myślnik dziesięć kropka p l. Mi to nie robi najmniejszej różnicy, na który z tych maili wyślesz mi mapę. Ja w tym przypadku wybrałem e-mail fanartowy. W okienku temat wpisujesz po prostu temat maila. Może być on dowolny, na przykład mapa dla Adamowskiego, mapa dla Grzyba, bądź cokolwiek. Pod spodem masz miejsce na napisanie wiadomości. Możesz tam napisać y, zarówno długi y, list na tysiąc znaków, bądź też y, po prostu podstawowe informacje. Dwie najważniejsze informacje to po pierwsze nick autora, to musi być obowiązkowo, i po drugie wersja, na jakiej mapa była y, robiona. Jeżeli nie umieścisz tutaj y, informacji o wersji, ja po prostu nagram mapę na najnowszej aktualnie dostępnej wersji Minecrafta. Może to niestety spowodować pewne błędy przy przechodzeniu mapy, mapa po prostu może mi nie działać. Więc bardzo bym prosił o umieszczenie właśnie informacji o wersji. Kolejnym krokiem jest załączenie do wiadomości utworzonego pliku. Klikamy na y, napis dołącz plik bądź też y, symbol y, agrafki, pineski, spinacza, różnie to może wyglądać. Następnie wybieramy właśnie ten plik, wchodzimy w folder, w którym plik jest zapisany, klikamy na niego, a następnie wybieramy przycisk otwórz. W tym momencie nasza mapa jest gotowa do wysłania. Wystarczy, że klikniemy na przycisk wyślij bądź jakiś symbol związany z wysyłaniem i mapa po chwili do mnie dojdzie.
To już jest wszystko, co Ty powinieneś tutaj robić. Jeszcze poinformuję tylko, że jeżeli nie otrzymasz odpowiedzi, nie denerwuj się. Yy, Po około dwudziestu czterech bądź czterdziestu ośmiu godzinach yy, powinienem albo ja odpowiedzieć osobiście, albo na mojej stronie w zakładce mapy od widzów powinna się pojawić informacja o Twojej mapie. Numer mapy w kolejce oznacza, jako która Twoja mapa zostanie nagrana. Jeżeli na przykład mapa jest siódma, oznacza to, że za siedem odcinków Twoja mapa zostanie nagrana. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia, pa!